Hej, witam Was tym egipskim akcentem. Patrzcie. Czuję się właśnie jak w Egipcie. Pogoda, bo pogoda też taka jest, 23 stopnie, pochmurno, ale ciepło, duszno i nie wiem, czy to dobrze. Proszę Państwa, jestem w mojej szafce magicznej, jak widać tutaj. Co sobie weźmiemy? Picie, napój na trasę, bo zaraz jadę. Jakieś 6 kilometrów, to trzeba wziąć picie, prowiant, bułki zaraz. <laughs> Żartuję, żartuję. Nic z tych rzeczy. Ale muszę wziąć jeszcze bluzę, bo później może być zimno, ponieważ dzisiaj jest Wielka Niedziela. Ale nie święto, po prostu jest wielka, bo mam dużo rzeczy do roboty. Taka jestem zabiegana. Mam jakąś bluzę. Jestem taka zabiegana po prostu. Od rana coś. Od rana musiałam dziadków na wybory zawieźć. Wróciłam, poszłam się kąpać, jak widać, nie śmierdzę. Pozdro. Zrobiłam fitness. Wychodzę na spacer i dzwoni do mnie babcia. Druga babcia. Gdzie jestem? Kiedy będę? A ja sobie mówię, no przecież ja na spacer dopiero idę, spokojnie, no rush. A bo dzisiaj jest Dzień Dziecka. Właśnie dzisiaj jest Dzień Dziecka. Ja już dostałam, nie jestem bananem, jestem dalej dzieckiem, obchodzę to święto. Dostałam obiecane 400 zł od każdego rodzica na zegarek. Wywiązali się z umowy. Dobra. Troszkę zapachu, żeby nie śmierdzić, sami rozumiecie. Wywiązali się z umowy i ja jestem zadowolona. Jeszcze babcia mnie na pizzę zabiera i muszę dojechać do tej babci. <gasps> Jezus, prawie zapomniałam, bo jest taka pogoda, że co chwilę jest deszcz albo jakaś mrzawka. I ten samochód wygląda jak idź stąd i nie wracaj. No przysięgam, wygląda jak po jakiejś wojnie, cholera. I ja tutaj mam moją wspaniałą skarbonkę. Ale myjnia chyba minimum mieć trzeba złotóweczkę, bo niżej nie przyjmują, a ja mam takie właśnie grosze. Teraz muszę wszystko wysypać, zebrać i po prostu to jest tragedia. I tak, także tak, dzisiejsza misja od rana odhaczone. Teraz tylko zostało pojechać do babci, nie, wypłukać samochód, pojechać do banku, wpłacić jakieś drobniaki, później pojechać do babci, opitolić tam co nieco, wrócić do domu i muszę zdjąć z mojego balkonu te światełka. Ja już chyba muszę zacząć się wyprowadzać, bo zostało 6 dni, a ja nawet kartonów nie wyjęłam. Łóżko też już muszę zacząć wynosić. Też mi się tak mega się nie chce, w sensie ja i tak bym nic nie robiła, <laughs> tylko nagrywała to. Ale nie chce mi się, nie mam siły, nie mam chęci, ochoty i taki właśnie mam mój statement. Dobra, poczekajcie, znajdę jakiś drobny i wrócę do was, jak coś znajdę. Jak nie, ja nie chcę 5 zł płacić jak nienormalna. A kartą to mi jest też minimum 5 zł. Parodia. Widzicie to? Czy nie wiem, to jestem bogata przez to, czy co? Powiem tak, znalazłam 50 groszy i 50 groszy. I już więcej 50 tu nie widzę i 20 groszy. Myślę, że to nie przejdzie. Jestem troszkę zdruzgotana tym, ale jak nie przejdzie, to chyba zainwestuję te 5 zł, bo już mnie to tak denerwuje strasznie, że nerwica kurwa nie bierze.
A ja nie lubię, jak mnie bierze nerwica, Jezu, jeszcze muszę... Tyle mam do zrobienia w przyszłym tygodniu. Muszę zrobić zakupy jedzeniowe i to nie takie, wiecie, tiruriru, małe jogurcik. Nie, na miesiąc cały. Ja nie wiem, czy ja wytrzymię. Zrobię z wami te zakupy. Muszę się spakować, muszę nagrać dla was vlogi na zapas, ponieważ wyjeżdżam. Nie będzie mnie, dlatego to jest ostatni tydzień w tym domu. Słyszycie to? Myślałam, że to burza, a to jakiś traktor czy cholera, co aż się zesrałam normalnie. Nie wiem, czy można w burzy jechać autem. Taka pogoda wygląda, jakby miała zaraz pierdolić piorun. Przepraszam, pieprznąć. Ja jestem family friendly content. Prawdaż? Dobra, wszystko jest, mamy. Auto brudne, no nie no, parodia. Co to jest? Także to nie dla mnie. O, widzieliście to? O ja pierniczę, dobra, rozgrzejmy furę. Czekajcie, przyłączę was na górę. To jest tak świetne, ja po prostu jestem taką inteligencją, że to wymyśliłam. Troszkę blisko, ale nie chcę się odsuwać, zmieniać fotela. Bluzę sobie pierdykniemy do tyłu. Muszę otworzyć picie, to już jest tak gorąco, że ja pierniczę. Dobra, jedziemy na myjnię, mam te drobne. Ojej, jak nie przejdą te drobne i będę musiała zapłacić 5 zł, to się wam tutaj popłaczę. Zero, zero widzowie. Myjnia, bank, babcia. Widzimy się już w trasie, co? Puszczę sobie nutkę jakąś. Nie no, to jest świetne, przysięgam. Te gumki tutaj. Inteligencja. Nie no, parodia. Przyjechałam na myjnię. Jak widać, jestem. Chciałam sobie umyć auto. Proszę bardzo. Kartą? Nie wiem, nie działa, zepsute. Bankomat w ogóle też nie działał. I co? Chciałam rozmieniarkę? Nieczynne. Ja chyba rezygnuję z tego challenge'u, albo po drodze jak jakaś będzie.
2 złote.
I co sądzicie o mojej myjni? Można 2 złote, można tą kartą i ty tutaj działało. A tam? Nie, to jest jakiś żart. Za 2 złote, dobra, teraz przyspieszę i samo wyschnie. Pewnie będzie brudniejsze niż wcześniej, zawsze tak jest, no ale dobra, nie liczy się. Moja psycha jest już szczęśliwa. Tak? Dobra, jadę do babci, bo zaraz wyczuwam, że będzie telefon, bo jest już tu 16, miałam być w sumie 15. Dobra, jadę. Cześć. Cześć.
Cześć.
Crazy. I co, dobra, bo pizza, ty byłaś najedzona, ale była dobra pizza.
Bardzo smaczna.
Bo chciałam powiedzieć, za 2 złote to uczciwa cena, za 2 złote to auto umyłam dzisiaj. Na myjnie nie działało, to jest jakaś parodia w tej Jeleniej Górze.
Ty tak bidno, tak bidnie to
2 złote z własnej kieszeni, Marta.
Zawsze z mojej leci, wiesz? Zawsze z mojej. A tu proszę.
Zabolało. Idźmy na spacer. Ja muszę dzisiaj, wiesz co zrobić? Ściągnąć te lampeczki z mojego balkonu. Może mój samochód do mnie gada, widzowie, ale nieważne. Byłam, kupiłam lody. Ben i Jerry, jeden i drugi za złotówkę. Boże, trzeba było w aplikacji to zrobić, a ja tego nie zrobiłam i stałam dwa razy w kolejce jak debil i z siebie debila robię. Jestem po prostu, no nieważne, ale mam lody. Babcia mi kupiła. Pozdrawiam babcię. Mam niedobre nowinki. Myślałam, że mam drabinę, ale oczywiście nie. Nie ma. Muszę sprawdzić na warsztacie, jak to w ogóle się to ściąga. Patrzcie, te lampeczki. One tak wiszą. Nie dość, że nie mam drabiny. Aha. Tutaj jest takie coś, widzicie? Się boję, że tu pająk wyjdzie. Tu zawsze wychodzą pająki. Tu jest pajęczyna poza tym. Aha, aha. Aha. Może być ciężko to ściągnąć, cholera. Ale nie, zostawię to na jutro, wiecie? Ja się chyba poddaję na dziś. Jutro ma niby deszcz padać, ale jakoś sobie poradzimy. Ja nie mam siły. Jeszcze pomyślę, poczekajcie, dajcie namyśleć. Nieźle, tak pieprzę, pieprzę, a to po prostu się wyciąga właśnie. Dosłownie. Drugie zapewne tak samo. No. Okej. Jest taka dziwna pogoda, taka dziwna aura, jak miało teraz takim piorunem, że nikt by się po tym nie poroz... Jezus, taki syf w tym pokoju. Jakub! Jakub, posprzątaj tam. Idziemy ściągać dalej. Macie, pośmiejcie się ze mnie. Jestem tak nażarta, tak napita. Ale coś pewnie jeszcze dzisiaj O cholera. Wystrzeliłam gdzieś śrubkę i ja pierniczę. Wiecie co? Właśnie jak podłączyłam odkurzacz pod prąd, to zrozumiałam, że to jest ostatnie odkurzanie tego pokoju. Po 14 latach sprzątania tutaj, odkurzania co piątek, no może nie 14 lat codziennie, ale od 3 lat codziennie w piątek, zawsze? W sensie nie codziennie, boże, zawsze w piątek sprzątałam pokój, przecierałam kurze. A teraz ja pierniczę. Dlatego chciałabym uwiecznić moje ostatnie odkurzanie. Wpuszczę tutaj smutną muzyczkę i zabierajmy się do pracy, wiecie, bo to nie ma się z czego cieszyć teraz. Schowałam lampki, poodkurzam. Szafki moje pod telewizor nie mogę zabrać, tylko łóżko mogę zabrać. Co to jest? Moją lampkę na dotyk wezmę. Rośliny, nie wiem, co ja z roślinami zrobię. Muszę Marcie wrzucić do mieszkania. Chyba się nie ze złości, będzie miała troszkę tak egzotycznie. Ja mam chyba z 6 kwiatków. Wszystkie są zielone, nudne, ale mi się podobają. Świetne są. Dobra. Idziemy odkurzać.
Powiem wam, że jestem trochę dziwna, bo ja zawsze tak zaczesuję dywan, żeby wszystko było w jedną stronę, ładnie, powabnie, zgrabnie. Jakby jak nowy, żeby był. Troszkę to jest dziwne, ale taka natura. Dobra, lecimy dalej sprzątać. Skończyłam. Jest mi smutno. Nie chcę się żegnać. Ale wiesz co, mój ulubiony epizod w tym pokoju to jest to łóżko. Ile ja je miałam? Miesiąc? 2 miesiące miałam łóżko? I co? I po łóżku. Trzeba spakowywać znowu. Nieźle. Się mega współczuję. I to łóżko nie nacieszyłam się. Prosiłam o łóżko 4-5 lat. I co? Pod koniec domu dopiero kupili? Skurczybyki. Kto tak robi? I mówiłam wam o pogodzie. Patrzcie! Patrzcie, co tu się stało. Nagle zaczyna kropić, nie jest dobrze, ale przynajmniej lampki zdjęłam. Można się ulatniać stąd. Patrzcie to. Tutaj zawsze są ładne zachody. O cholera! Ale wiatr we włosach, ja pierdzielę. Co tu się dzieje? Ale jak się ochłodziło w końcu fajnie, bo tak gorąco cały dzień było, że to jest jakiś dramat. Nie no, patrz, jaki widoczek z tego pokoju był. No, łezka wokół się kręci. Moją lampę oczywiście też biorę. Nie przesadzajmy. Moje krzaki biorę. To muszę, żebym tego nie zapomniała. Ja pierniczę, to by było. To jest moja pamiątka z nadmorza. Wiecie co? Pierdyknę się na to łóżko. Rozmyślę nad swoim życiem. Czym zawiniłam? Nie ja zawiniłam. Pozdrawiam. Dobra. Trzymajcie się, widzowie. Trzymajcie się, nie opuszczajcie swoich domów. Nara.